Dzień dobry, witajcie kochani w czytaniu prognozy tygodniowej na tydzień od szesnastego do dwudziestego drugiego grudnia, czyli ten ostatni przedświąteczny tydzień. Dzisiaj opowiem Wam, jaka energetyka towarzyszy poszczególnym drogom życia. W opisie będziecie mieć minuty, w których mówię o danej wibracji oraz opis, jak policzyć, jaką jesteście drogą życia. Na wstępie zawsze zachęcam do zapoznania się dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, z legendą, jakie dni dana energetyka jest oznaczona jaką ikonką. Zatem mamy trzecie oko, czyli to są dni siódemkowo-dziewiątkowe, gdzie ważny jest aspekt duchowy, intuicyjny. Te ludziczki to relacje, rodzina, współpraca, czyli dni trójkowo, dwójkowo, szóstkowe. Świnka skarbonka to dni związane z materią, z pracą, z zarabianiem, czyli jeden, cztery, osiem. Dzień zmian, czyli dzień, w którym może być zmienna dynamika wydarzeń. Warto tutaj o pokorę i akceptację, to są dni piątkowe. No i możesz kończyć dni dziewiątkowe, czyli z czym warto się żegnać, i możesz zaczynać dni jedynkowe, co warto rozpoczynać. Zatem, kochani, zaczynamy. Drogie jedynki numerologiczne, u Was początek tygodnia zaczyna się piękną energią początku, bo w poniedziałek szesnastego grudnia jesteście w energii jedynkowej, czyli warto wtedy zaczynać. Mamy połączenie jeden siedem, to jest bardzo silne takie intelektualne pobudzenie, więc dobry czas też na wszelkie kwestie związane z nauką, jeżeli jest coś do zrobienia, co wymaga przyswojenia wiedzy, szczególnie tej, która Was interesuje. Jak najbardziej piątek jest doskonałym czasem, żeby zacząć. Łatwiej wyciągnięcie takich trafnych wniosków czy analizę, natomiast generalnie jest to przypływ świeżej e, takiej energii, która pcha do działania. Relacyjnie są trzy dni u Was, bo wtorek, środa i e, sobota, słuchajcie. Zacznę od soboty, bo to jest bardzo ładna energia na spotkania z ludźmi. Sobota dwudziestego pierwszego mamy oczko, szczęśliwą trójeczkę w dniu. Jest to Wasz szósty dzień osobisty, zatem fajny dzień na spotkania rodzinne, na zaopiekowanie się Waszymi relacjami, na romantyczne kolacje, wyjścia na koncerty, kulturalne wydarzenia, ponieważ szóstka lubi tego typu rzeczy, trójka tak samo. Natomiast wtorek i środa, we wtorek jesteście w drugim dniu osobistym, czyli bardziej uwrażliwionym, natomiast postawiłabym wtedy na współpracę, szczególnie w miejscach pracy i otaczanie się energią kobiet. Ona może być pomocna. Środa osiemnastego jesteście w energii trzeciego dnia osobistego i to jest piękny czas na zajęcia taneczne, natomiast w ogóle na small talki, na otaczanie się ludźmi, na lekkość bycia i na kreatywne, artystyczne zajęcia. Piątek dwudziestego może być bardziej emocjonalnie i nastawiłabym się na to, że też może być zmiennie. Coś po prostu może ulec waszej zmianie, albo wszechświat może wam robić psikusa i pokazywać, że to, co sobie zaplanujecie, wcale nie ma racji bytu. Dlatego ja zawsze powtarzam, dni piątkowe Pełna akceptacja, nie robić sobie większych planów, skupić się na czymś, co na przykład porywa wasze serce albo zmysły, czyli pójść na jakąś kolację, zadbać o zmysłowość w relacjach. Natomiast dwójka i piątka to jest duże uwrażliwienie i też taka wewnętrzna nerwowość, która może się przełożyć na zewnętrzne okazywanie tej nerwowości. Zatem uważałabym na jakieś niesnacki czy kłótnie. W niedzielę dwudziestego drugiego jesteście w energii takiej bardziej introwertycznej, ale to jest też dobry czas na to, żeby e, pójść, e, słuchajcie, do lasu, pójść nad rzekę, e, zrobić coś, co będzie w kontakcie z naturą. Zawiesiłam się, ponieważ widzę tutaj błąd. Zawsze jest jakiś błąd w tej prognozie, bo robię dwie na Instagrama i na w, YouTube'a, więc tutaj nie sugerujcie się, nie sugerujcie się tym slajdem. E, tutaj chodzi o właśnie niedzielę dwudziestego drugiego w tej, w tej ikonce oka, trzeciego oka, czyli mamy tylko dzień niedziela dwudziesty drugi, dwudziestego drugiego właśnie grudnia. Tak jak mówię, dać sobie więcej oddechu, pobyć ze sobą, zaznaczyć swoje granice. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o jedynki numerologiczne. Drogie dwójeczki numerologiczne, u Was pięknie się zaczyna poniedziałek od relacji, bo jesteście w dwójkowej energii, czyli zaczynacie poniedziałek w takim większym uwrażliwieniu. Mamy też poniedziałek, zobaczcie, karmę relacji w dniu. Przyjrzyjcie się temu, co się pojawia <clears throat> w Waszych kwestiach związkowych, czy w ogóle relacyjnych, być może też tych relacjach z kobietami, bo tu generalnie jest coś do przepracowania w tym poniedziałek. Lżej będzie w wtorek, bo jest dzień trójkowy, spotyka się z ładną ósemką z siedemnastki, która jest taka ochronna i to może być doskonały dzień na, na współpracę, właśnie na pokazywanie siły swojej osobowości. W ogóle dobrze wykorzystać ten dzień, jeżeli chcecie się ubiegać o podwyżkę. O, iść do szefa, pokazać się, przedstawić. Wykorzystajcie taką słoneczną moc występowania, yy, swobody wypowiedzi, czy w ogóle swobody pisania. Wszystko to, co związane z taką lekkością. Piątek dwudziestego jesteście w energii szóstkowej, dobry czas na randki, na spotkania z waszymi miłościami, na rodzinne też takie obiady czy wyjścia, w ogóle wszystko, co związane też z kobiecością, z taką energią wenusjańską. Zaopiekujcie też siebie w ten dzień, to jest bardzo dobry czas, żeby zaopiekować kwestie związane z pięknem, ale też z urodą, czyli wszelkie rzeczy beauty. Jeżeli chodzi o pracę, to macie środę osiemnastego i niedzielę dwudziestego drugiego i zobaczcie, niedziela dwudziestego drugiego to jest potężna energia, bo jesteście w energii drugie, ósmego dnia osobistego i to jest dwudziestka dwójka, więc tworzenie wielkich planów, e, bardzo dobry dzień na organizację albo całego tygodnia, albo w ogóle jakiegoś przyszłego okresu. Ósemka daje moc, daje siłę, jest ambicja, jest chęć działania, w ogóle taki zmysł organizatorski, a z tą dwudziestką dwójką może chcieć robić rzeczy wielkie. Mamy też duży wgląd do intuicji, zatem warto jej tutaj słuchać. Natomiast środa tego osiemnastego to jest dobry czas też na działanie, to jest czwarty dzień osobisty, więc tu może pójść troszeczkę trudniej na zasadzie zebrania się, ale warto wejść w tą energię i tak samo um, starać się wszystko skończyć to, co gdzieś tam wymaga zakończenia w projektach, waszych, nie wiem, przelewach, dokumentach, na przykład zrobić porządki w dokumentach, to jest bardzo dobry dzień. Energia piątkowa jest w czwartek z energią jedynkową z dziewiętnastki, więc jest z, taki zryw do działania. Korzystałabym z tej energii, robiła rzeczy nowe przede wszystkim, bo tu chodzi o jakieś nowości albo wprowadzała jakieś zmiany. To jest właśnie bardzo dobra energia na wprowadzenie jakichś zmian, żeby dać taką świeżość, taką energię czegoś zupełnie nowego, co też będzie ekscytujące, bo o w piątce chodzi o ekscytację. Korzystajcie z tego. Drogie trójki numerologiczne, u Was, moi mili, ee, piątek i niedziela to są z energie związane z ezoteryką i duchowością, czyli w piątek dzień siódemkowy i niedziela dzień dziewiątkowy, osobisty, zatem to jest też dzień, kiedy warto pokończyć sobie pewne kwestie, bo kolejny tydzień od dwudziestego trzeciego grudnia zacznie się z energią jedynki. Zatem tutaj, drogie trójeczki, w niedzielę kończycie, robicie porządki, pozbywacie się tego, co nie służy Wam. Natomiast to jest dobry czas na bycie w naturze, zarówno piątek, jak i niedziela. W piątek silny wgląd w intuicję. Jeżeli spędzacie więcej czasu nad wodą albo pod prysznicem chociażby, czy w wannie, mogą przyjść bardzo dobre pomysły. Słuchajcie mnie, naprawdę to działa. I tutaj może być więcej rozkmin w temacie relacyjnym, być może pojawi się jakaś kwestia mamy. Jeżeli chodzi o tematy relacyjne, jak już jesteśmy, jak już powiedziałam o tych relacjach, to tutaj macie dwa dni, poniedziałek i czwartek. W poniedziałek jest energia trzeciego dnia osobistego, ona się spotyka z siódemką w kwestiach relacyjnych, natomiast trójka łagodzi, powinno pójść przyjemniej, jakby w tych rozmowach może być tak właśnie bardziej lekko, natomiast w trójkowe dni nie oczekiwałabym jakiegoś polotu, jeżeli chodzi o głębię rozmów. Trójka to raczej small talki i takie yy, normalne, spokojne rozmowy, wiecie, zabawowe, więc może być luźniej też w pracy, jeżeli chodzi o ludzi. Nastawcie się, otwórzcie się na energię ludzi. W czwartek jesteście w szóstym dniu osobistym.
To jest dobry dzień na zaczynanie jakby też nowych randek, mamy jedynkę w dniu, ale to też może być dzień, kiedy Wasza pewność siebie może zostać podburzona w jakiś sposób, albo ktoś może też Wam podcinać skrzydła. Miejcie to na uwadze, szczególnie te osoby, które mają niższe poczucie własnej wartości. Dzień pracowy to wtorek, energia czwór, czwartego dnia osobistego i spotyka się z super siedemnastkową ósemką. W środę dwudziestego pierwszego natomiast, Boże, przepraszam, w sobotę dwudziestego pierwszego piękna ósemka spotyka się z trójką, więc bardzo ładne dni, jeden i drugi, to jest ósmy dzień osobisty, tamten czwarty wtorek, bardzo dobra energia na rozpoczynanie nowych projektów, na planowanie nowych projektów, mogą przyjść takie fajne, kreatywne pomysły, może być to współpraca z ludźmi, ale jest taka opatrzność tutaj, zatem dobry dzień wtorek też na podpisywanie umów, drogie trójki numerologiczne. Jeżeli chodzi o czwórki numerologiczne, drogie czwórki, Wy zaczynacie ten poniedziałek od energii pracowej, więc będę przy materii teraz, przy śwince ze skarbo-, skarbonkę, świnka skarbonka, czyli poniedziałek, czwarty dzień osobisty, może być trudniej, może być bardziej dociążeniowo i zwróćcie uwagę na kwestie komunikacyjne, bo tutaj chodzi o to, żeby jasno i klarownie komunikować, co macie na myśli, tak? Natomiast jest to dobry dzień na koncepcyjną, analityczną i taką metodyczną pracę. Dobry czas na zgłębianie się w jakby kwestie wymagające rzetelności i też takiej szczegółowości. Piątek dwudziestego jesteście w energii ósmego dnia osobistego, to jest dobry czas też na dociśnięcie i na współpracę. Natomiast w niedzielę dwudziestego drugiego jesteście w energii pierwszego dnia osobistego, więc wspaniały czas na taką świeżą energię, na to, żeby wprowadzić coś nowego, wystartować z czymś nowym, ogłosić coś nowego, ale w ogóle energia na jakieś nowe plany, więc być może po prostu przyjdzie Wam też więcej pomysłów do głowy. We wtorek siedemnastego jesteście w energii z piątego dnia osobistego, zatem wtedy, słuchajcie, płyniecie na fali. W ogóle siedemnastka i piątka, dobry czas na inwestycje, bo tu może szarpnąć, ale oczywiście miałabym na uwadze też takie mm, zastanowienie się dwa razy, żeby nie podejmować zbyt pochopnej decyzji, natomiast w ogóle w czwórkowej energii trudniej podejmowanie spontanicznych decyzji, więc może właśnie warto skorzystać z energii piątki, żeby dać się ponieść spontaniczności, albo może ktoś Was do czegoś zachęcić, natomiast otwórzcie się na to, co przychodzi w ten wtorek. To, co mówiłam, czwartek i sobota, jest to energia właśnie związana z ezoteryką i z duchowością i z intelektualną że tak powiem, rozkminą, szczególnie w czwartek dziewiętnastego. Tu się może też włączyć pracoholizm, natomiast bardzo ładnie w ten dzień połączyć kropki. Nie, w sobotę natomiast dwudziestego pierwszego mocna artystyczna energia, natomiast to jest dziewiąty dzień osobisty, więc fajny czas na tańce, tak? Mamy trójkę, mamy dziewiątkę, jedna kocha tańczyć, druga lubi robić kreatywne rzeczy, komunikacja też jest lepsza, więc otaczałabym się tu ludźmi generalnie, e, robiła różne rzeczy, natomiast nie skupiała się na czymś nowym, żeby coś rozpoczynać. Piątka, piątki numerologiczne u Was zmiennie zaczynacie tydzień, czyli poniedziałek szesnastego grudnia jest energią zmiany, piąty dzień osobisty, tak? Od, przy, jakby weźcie pod uwagę, że w ten dzień może z, dużo się zmienić. Zatem to będzie dzień, kiedy warto się otworzyć na wszystko, co przychodzi. Może być też więcej zmian w polu relacyjnym albo więcej niepowodzeń czy nieporozumień związanych z tematami relacyjnymi. We wtorek natomiast wchodzicie w energię właśnie rodzinną, skupioną na, na bliskich. To nie musi być koniecznie partner, to mogą być dzieci, to może być rodzina czy bliskie Wam osoby. Natomiast jest to energia takiej dużej odpowiedzialności. Być może w ten dzień będzie więcej zadań, które wymagają skupienia się właśnie na tematach rodzinnych. Czyli coś może odciągnąć Waszą uwagę właśnie na rzecz bliskich, ktoś może potrzebować od Was pomocy i poczujecie taką bardzo silną odpowiedzialność, żeby udzielić tej pomocy, żeby skupić się i być dla, dla bliskich. E, środa to jest dzień siódemkowy, czyli wasz osobisty dzień siódemkowy i on jest w połączeniu z osiemnastką w dniu, tak? Zatem tutaj bardzo dobrze jest zwrócić się w kierunku waszej intuicji, zapisać, co do was przychodzi i być może pogłębić tą wiedzę, która może coś się pojawi, czego chcecie się nauczyć. I, i takie, takie dni są bardzo dobrze, dobre, żeby się na to otworzyć. Natomiast dobrze też unikać w, ten, w tą środę przebodźcowania, czyli zadbać o taki, taką harmonię we wnętrzu, zadbać o spokój, o ciszę, żeby nie było za dużo hałasu, za dużo, wiecie, jakichś takich bodźców, które gdzieś tam rozpraszają, a które piątka lubi. To jest właśnie czas na wychillowanie. I dziewiąty dzień osobisty pojawia się w piątek dwudziestego, no i tu może być coś też na te, jakby na, w kwestiach relacyjnych. Tak? Mamy dwudziestkę w dniu, więc zwróćcie uwagę, być może niektóre piątki, albo jakaś chociaż jedna piątka, nie wiemy tego, podejmie decyzję o zakończeniu jakiejś relacji. Dni związane z kwestiami zawodowymi.
zawodowo-finansowymi, to jest silny czwartek, bardzo mocna ambicja, jesteście w ósmym dniu osobistym, w dniu mamy dziewiętnastkę, to jest karma tyranii, więc jest dużo, dużo ambicji, takiego nieprzejednania. Działam, by, działam byleby nie po trupach, <laughs> bardzo proszę, żeby ta energia, żeby skorzystać z tej ósemki, żeby wykorzystać ją na działania finansowe, na organizowanie, ale żeby to ego nie przestrzeliło się za bardzo. Sobota jest dniem jedynkowym i oprócz tego, że jest to dobry czas na zaczynanie nowych rzeczy związanych z waszym, czy w ogóle poszerzanie pola działalności, mamy trójkę w dniu, więc też przyświeca wam słoneczko i taka mm, okazja, jakby szczęście do, do dobrych okazji, dobrych ludzi. To też jest dobry czas na nowe znajomości, na poznawanie nowych ludzi, bo niedziela jest właśnie energią związaną z ludźmi, z kobietami. Jesteście w drugim dniu osobistym, więc wtedy dobrze jest się przyjrzeć relacjom. To jest czas, kiedy właśnie potrzebujemy więcej przytulenia, okazywania czułości. No jakby ta energia kobiet jest znacząca, więc czy to jest partnerka, bo jesteście męską piątką numerologiczną, czy jest to przyjaciółka, mama, babcia, ktoś bliski, zwróćcie się w tym kierunku. Opiekujcie tą kwestię emocjonalną w tą niedzielę. Szóstki numerologiczne, no i u Was tak, są trzycyjne, to jest poniedziałek, sobota i niedziela. W poniedziałek szesnastego jesteście w energii e, szóstego dnia osobistego. Zatem w ten poniedziałek zwróćcie uwagę na Wasze relacje, jak przebiega ta komunikacja, czy nie pojawiają się jakieś problemy, jakieś, wiecie, niezrozumienia, żeby tu mm, dobrze komunikować tak naprawdę, o co Wam chodzi, czyli mm, jakby unikać blokad, natomiast niech to wyjdzie od Was, że coś jest nie tak, żeby też chętniej to powiedzieć. Natomiast zawsze to jest dzień, który wzbudza trochę takie, może albo inaczej, może wzbudzić takie poczucie, że czegoś Wam brakuje, że właśnie czujecie się osamotnieni, osamotnione albo yy, niewystarczające. Szóstka lubi tak trochę podsycić tą pewność siebie i podrzucić też jakieś małe lęki czy paranoje. Miejcie to na uwadze, że to jest taki dzień, więc dobrze by było otaczać się dobrymi, wspierającymi ludźmi. Pozostając przy temacie relacji, sobota jest to dzień drugi osobisty dla Was, piękny na spotkania towarzyskie, bo jest trójka w dniu, więc nie unikałabym ludzi, tylko w drugą stronę w ten dzień, ten czas z tymi ludźmi jak najbardziej spędziła, zrobiła coś kreatywnego, coś otwartego, coś miłego. To samo w niedzielę, też jest trójka w dniu osobistym waszym, drugie szóstki numerologiczne z czwórką z dwudziestu dwóch, więc być może razem z przyjaciółmi będziecie mieć jakieś wielkie plany na jakiś temat, ale kulturalnie koncert, wystawa, nie wiem, pójście do restauracji, czy właśnie, nie wiem, do kina. To jest bardzo fajny czas, żeby z tego skorzystać. Jeżeli chodzi o dni dziewiątkowe, to jest czwartek dziewiętnastego, czyli wtedy warto coś skoczyć do działania.
Energii siódemkowej. Ona się spotyka z ósemką i tu też dobrze by było w pracy skupić się na rzetelnych działaniach, na takim perfekcyjnym wykonywaniu rzeczy. Siódemka daje tą perfekcję, daje to, żeby to wszystko było, wiecie, od A do Z przypilnowane. Ósemka daje dar organizatorski żeby, i siłę, żeby to zrobić, więc coś, co wymaga takiej właśnie rzetelności i e, jakby, wiecie, dbałości o każdy szczegół, żeby to było takie estetyczne, eleganckie, to wtorek jest na to idealnym dniem. Nie macie dnia zmian, więc jest, może być spokojniejszy tydzień. Siódemki numerologiczne. U Was energia, to co powtarzałam, nagrywając rolkę o grudniu, jest taka sama, czyli dzień jest zaakcentowany tak jak dzień osobisty. No to zobaczcie, poniedziałek szesnastego, karma relacji, jesteście w siódmym dniu osobistym i tutaj tematy relacji mogą wyjść na powierzchnię, na światło dzienne. Może to być na planie fizycznym, coś się zamanifestować, może też temat relacji wymagać głębszego przeanalizowania przez Was w Waszej głowie. Ale albo jeżeli macie ochotę po, posłuchać wartościowego podcastu o relacjach, poczytać książki z nastawieniem o relacjach, no to też jak najbardziej w ten dzień w zadumie, w większym rozleniwieniu, w większym wycofaniu. Natomiast w środę dziewiątego może przyjdzie jakiś etap w dziewiątym dniu osobistym, w środę osiemnastego, ja myślę skrótami, przepraszam, bo środa ma osiemnastkę w dniu, a jeszcze dla Was jest dziewiątym dniem osobistym. Być może przyjdzie siła na zakończenie czegoś. A jeżeli nie, to też może być dzień, kiedy będziecie po prostu chcieli, chciały się schować, uciec, jak to w dziewiątce bywa. Jestem niewidoczna dla świata, nie za bardzo mam ochotę i też mo- mogę mieć taki nostalgiczny nastrój. Eee, taniec zawsze jest dobry, przed lustrem w domu, czy nawet nie przed lustrem, po prostu kiedy nikt Was nie widzi, jak macie na to ochotę, e, przepuśćcie emocje przez taniec, czyli terapia tańca. Bo dużo tutaj te pada to słowo relacje przy Was. Piątek dwudziestego dwójka, drugi dzień osobisty znaczy się i sobota, trzeci dzień osobisty. Uwaga na rozproszenie w sobotę, na bezsensowne i kompulsywne na przykład wydawanie związane załóżmy ze świętami albo z innych. Trójka lubi kompulsywne zachowanie, więc unikałabym rozproszenia takiego energetycznego właśnie, że wiecie, chcecie wszystko kupić, ale ogólnie jest to super czas na spotkania z ludźmi, nie brońcie się przed tym, spotykajcie się. W piątek więcej uwrażliwienia i tematów też relacyjnych, natomiast tutaj mówię, do głosu dochodzi taka empatia, współodczuwanie innych, być może trzeba będzie załagodzić jakiś konflikt, czy kogoś wesprzeć w tych tematach związanych z komunikacją. Wtorek, siedemnasta, energia ósemki, do przodu, działać, organizować, pracować. Bardzo fajny czas na inwestyc- inwestycje, ale też na wszelkie zadania wymagające siły i takiej, nie wiecie, sprawczości.
Czwartek dziewiętnastego jest dzień jedynkowy, uwaga na przerost ego, uwaga na tyranizujące zachowania, czy na ludzi, którzy też mogą być w waszym otoczeniu, próbować wam wejść na głowę. Natomiast jedynka, róbcie swoje, idźcie po prostu do przodu. No i niedziela, dzień czwórkowy mocno, więc może tutaj ograniczyć komunikację, dobrze się skupić na zadaniach wymagających skrupulatności, jak to w czwórce bywa, a najlepiej zrobić sobie plan dnia. To nie muszą być koniecznie kwestie związane z zawodowymi rzeczami, to może być przestrzeń domowa, dobry czas na porządki, na ułożenie w papierach pewnych rzeczy, na, nie wiem, przyjrzeniu się swoim finansom, budżet i tak dalej. Czwórka lubi też liczby, tak, jest to taka wibracja księgowo, księgowych, ja się zawsze śmieję, natomiast mniej tu wylewności, więcej właśnie zadań. No to realizujcie te zadania, bo w piątek, boże, w poniedziałek dwudziestego trzeciego wchodzicie w energię piątkową, więc mogą być zawirowania. Ósemki numerologiczne, u Was tydzień wygląda tak, że jest jeden dzień taki ezoteryczny, w cudzysłowie, wtorek siedemnastego, to jest dziewiąty dzień osobisty. No i znowu spotkanie z ósemką, więc dobry czas na kończenie rzeczy związanych z kwestiami zawodowymi, dokończenie, podsumowanie, ale też to jest większa kreatywność w tym czasie. Dziewiątka lubi kreatywne rzeczy. Bardzo dobry czas, żeby znaleźć tą chwilę na bycie w naturze. Wystarczy nawet nie, nie, niedługi spacer w parku. Dzień zmian, zmianowy, zmienny, no bo tak przeskoczyłam z wolnościowej też dziewiątki, ona też lubi wolność, więc może mogą być to kwestie związane z jakimiś właśnie autorytetami. O, w ten wtorek, drogie ósemki, przyjrzyjcie się temu, autorytety. Być może coś wymaga już jakiegoś puszczenia, uwolnienia. Natomiast niedziela dwudziestego drugiego jest dniem waszym piątym osobistym. To może być dzień, kiedy puszczają wam wszystkie wrotki. Mamy dwudziestkę dwójkę, w dniu, ona też mówi o ekstremalnych zachowaniach. Możecie chcieć zrobić coś bardzo szalonego, wolnościowego, takiego wiecie, pieprzyć konwenansy i, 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 i łapać życie za, za rogi, zaopiekowanie zmysłów, seks, w ogóle sport, tego typu rzeczy. Z umiarem. Działajcie, korzystajcie z umiarem. Eee, relacyjnie czwartek, piątek, czwartek drugi dzień osobisty, piątek dwu, dwu, trzeci dzień osobisty. No i teraz w zależności od ustawień, czwartek drugi dzień osobisty, dziewiętnastka w dniu, no właśnie, to może pójść dwojako, tak? Czyli na, na, na światło dzienne czy na tapecie relacje, ktoś bardziej apodyktyczny z ustawieniami bardziej tyranizującymi może po prostu kogoś tyranizować albo działać w sposób taki władczy, niesprawiedliwy. Tu chodzi o wyczulenie i empatyzowanie z drugim człowiekiem, wyczulenie na jego potrzeby, zwrócenie uwagi na to, jak ludzie wokół się zachowują, jak nas czytają. Natomiast piątek dwudziestego, energia trzeciego dnia osobistego, to znowu mocno o relacjach, lżej, lekko, przyjemnie. Warto otaczać się w ten dzień też kobietami, natomiast w ogóle z taką optymizmem i z uśmiechem podejść do tego dnia, nie spinać się za bardzo, zrobić rzeczy jakby tak przed świętami, wiecie, w towarzysko. Dobry czas na imprezy w ogóle, na spotkania z innymi, może Christmas party. Pracowo macie aż trzy dni, bo poniedziałek, środę i, i sobotę. Poniedziałek jest energia ósemkowa, bardzo ładna, też działa tutaj silnie intuicja, więc warto z niej skorzystać w tematach biznesowych. W środę jesteście w energii zaczynającej, no to znowu duży powiew takiej, takiej nowości, ale może być też taka rozbiegana energia, więc warto ją gdzieś tam usystematyzować. No i w sobotę energia czwartego dnia osobistego, więcej o planowaniu, o działaniu. A może być też gorączka przedświąteczna, natomiast tutaj mogą być też w tych pracowych obowiązkach, niekoniecznie zawodowych, ale w ogóle o obowiązkach, mogą być znaczący ludzie, tacy, którzy przyjdą i po prostu pomogą, więc będzie przyjemniej. No i dziewiątki numerologiczne, ostatnia wibracja, kochane dziewiątki, zaczynamy tydzień dziewiątym dniem osobistym, więc coś, co jeszcze wymaga zakończeń, podsumowujemy w ten poniedziałek. Relacje te też tutaj się mocno pojawiają, więc być może będzie jakaś moc do zakończenia tych kwestii relacyjnych, natomiast na pewno może być to dzień bardziej w zadumie i w takim, może nie niechęci, ale ta energia może być niższa w ten poniedziałek, więc dajmy sobie na to przestrzeń, po prostu nie puszujmy do przodu, niech, niech ten dzień minie, zróbmy co mamy zrobić i nie skupiajmy się za bardzo na tym, że nam się na przykład nie chce, po to, żeby w ten wtorek już wejść z taką energią na większym powerze, jest jedynka z siedemnastką w dniu, więc dobry dzień na załatwianie różnych rzeczy, na pokazywanie się światu, bo to jest energia jedynki, więc jak chcecie z czymś wystartować, wyjść z jakimś nowym pomysłem w pracy, bardzo dobry czas na to. Właśnie, środa, czwartek bardziej o relacjach, w środę dwójka, znowu z dziewiątką w dniu, więc znowu temat relacji w dniu zakończenia, chociaż to jest taka bardziej dziewiątka marsowa, więc też w działaniu. Pamiętajcie, że te dni dwójkowe mówią o tym, że możemy więcej rzeczy brać do siebie. Miałabym to na uwadze. No i znowu w zależności to może być tak, że wy potrzebujecie wsparcia, jeżeli tak jest, poproście, co nie zawsze jest łatwe, natomiast może ktoś po prostu was poprosić o wsparcie, jakaś kobieta, zadzwonić i, i też poświęćcie jej czas, czy się spotkać, jeżeli będzie potrzebowała pomocy, czy po prostu dobrego słowa. Natomiast czwartek jest bardziej o lekkich rozmowach, o, o small talkach, o śmianiu się, natomiast też dobry dzień na ubieganie się na przykład o podwyżkę, czy w ogóle na wystartowanie, z czym zawsze trójka daje szczęście.
W piątek dwudziestego dzień pracowy, może być więcej do zrobienia. Najlepiej zrobić sobie listę, zawsze to mówię. I więcej może być do zrobienia na polu, polu też współpracy, czy wypracowanie sobie czegoś z kimś. No i sobota jest dniem zmiennym, dużo energii rozproszenia, ale to jest fajna energia, która budzisz się rano i masz milion pomysłów. Jak, jak się spotyka z trójką, to czasami ciężko ten milion pomysłów zrealizować, jeżeli w ogóle je, je się da, ale to jest fajna energia, że warto obmyśleć sobie różne rzeczy, nawet je zapisywać. Jeżeli dzisiaj tego nie zrealizuję, to być może przyjdzie, przyjdzie na to inny czas. Natomiast mocno tak właśnie wibracyjnie, jeżeli chodzi o spotkania, bardziej sensualnie, magnetycznie, mam ochotę zrobić więcej i trochę też puszczam więzy, puszczam jakieś ograniczenia i dam jej się ponieść fantazji. W niedziela czas na relacje i świetny czas na randkę, na budowanie czegoś nowego, czegoś na dłuższą skalę, czegoś, co wymaga właśnie takiego wysiłku, ale to ma bardzo silne fundamenty, ale dobry czas na obiady rodzinne, na wyjścia i też na kwestie beauty, tak jak zawsze mówię, szóstka, żeby zaopiekować swoją kobiecość, drogie panie, cokolwiek rozumiecie przez waszą kobiecość, bo każdy ma inaczej. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. W razie pytań jestem do was, dla waszej, do Waszej dyspozycji na Instagramie. Tymczasem życzę Wam pięknego tygodnia. Ściskam.